Egzamin ósmoklasisty, test diagnostyczny, matematyka, zadanie 12 marzec 2021. W trójkącie stosunek miar kątów jest równy 2 do 3 do 7. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Trójkąt o podanych własnościach jest rozwartokątny, prostokątny, ostrokątny albo równoramienny. Mamy w treści zadania podany stosunek miar kątów 2 do 3 do 7. Są to liczby powstałe poprzez uproszczenie przez pewną taką samą wartość. A więc tak, do każdej tej liczby dopisujemy kąt alfa, ponieważ one są stosunkiem miar kątów, więc dopisujemy sobie alfę. Wszędzie to samo, czyli 2 alfa, 3 alfa i 7 alfa. Ale od razu ułożymy sobie równanie, ponieważ suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180 stopni, więc dodajemy do siebie 2 alfa, dodać 3 alfa i dodać 7 alfa. I to jest równe 180 stopni. Stosunek jest zachowany 2 do 3 do 7. Gdy dodamy sobie wszystkie te wartości, 7 dodać 3, 10 i 2, 12, czyli 12 alfa, to jest 180 stopni. Zatem dzielimy przez 12 i zobaczymy, ile wynosi kąt alfa. Można wykonać działanie pisemne 180 przez 12, 18 przez 12 to jest 1, 1 razy 12 to jest 12, odjąć 8, odjąć 2 to 6, przepisujemy 0, 60 podzielone przez 12 to jest 5, 5 razy 12 to jest 60 i się ładnie wyzerowało, czyli alfa wynosi 15 stopni. Zatem ten stosunek, który mamy podany, czyli 2 alfa do 3 alfa do 7 alfa, to będzie tak, 2 razy 15 stopni, czyli 30 stopni ma pierwszy kąt, do 3 razy 15 stopni, to jest 45 stopni i do 7 razy 15 stopni, no to szybko 15 razy 7, 7 razy 5, 35, dodać 3, 7 razy 1 to jest 7 plus 3, 10, czyli 105 stopni. No i teraz już wiemy, jakie miary ma nasz trójkąt. Sprawdźmy po kolei, jaki to będzie trójkąt. Czy to będzie trójkąt rozwartokątny? Jaki to jest trójkąt rozwartokątny? To jest taki, który ma jeden kąt rozwarty, czyli powyżej 90 stopni.
Ten ma mniej niż 90, ten ma mniej, ale 105 to już więcej niż 90 stopni. Zatem jest to trójkąt rozwartokątny. Prostokątny byłby wtedy, gdyby jeden z kątów miał 90 stopni, a tak nie jest. Ostrokątny byłby wtedy, kiedy wszystkie trzy kąty byłyby ostre, czyli mniejsze niż 90 stopni. No i równoramienny byłby wtedy, kiedy dwa kąty byłyby takie same, miałyby taką samą miarę. Czyli faktycznie trójkąt jest rozwartokątny, bo pozostałe nie pasują.